Cześć, jestem Stefani, mam piętnaście lat. Wszyscy mamy bliskich, którzy przyprawiają nas o dreszcze. Irytujący mały braciszek, zła starsza siostra, okropny bliźniak. Dla mnie to mój kuzyn Billy. Jest nie tylko wkurzający, ale i mądry. Zbyt mądry. Obejrzyj ten film do końca i dowiedz się, jak ten szatański geniusz zmienił mnie w swoją marionetkę. Co roku pod koniec lata Billy razem z jego rodziną przyjeżdżają do nas, a to zatruwa resztki moich wakacji. Billy jest dwa lata młodszy ode mnie. Już od dzieciństwa ten nudziarz jest przywożony do mojego domu, żebyśmy się komunikowali. Tak naprawdę nasi rodzice mają nadzieję, że załapię od niego wirusa kujona i stanę się doskonałą uczennicą, a ja dostaję tylko bólu głowy. Nie, istnieją gorsze rzeczy, które mogą zrujnować moje wakacje. Obóz letni albo dodatkowe zajęcia z niemieckiego, areszt domowy na trzy miesiące. Jednak Billy jest w pierwszej piątce moich letnich koszmarów. Muszę zabierać go wszędzie i patrzeć, jak wprawia mnie w zakłopotanie przed moimi przyjaciółmi. Muszę dzielić całe moje kieszonkowe między nami, albo będzie marudził, że jestem chciwa. Jednocześnie boi się nawet zejść z chodnika na trawę. A jeśli zrobię coś dla zabawy, to od razu informuję o tym swoich i moich rodziców. No i co najważniejsze, on jest zawsze dobry, a ja zawsze zła. Zawsze. Czy to nie doprowadziłoby cię do szaleństwa? W tym roku Billy trochę urósł i stał się jeszcze bardziej nie do zniesienia. Nasi rodzice zawsze byli szczęśliwi, że cała rodzina była razem. Cóż, kopnęłam Billy'ego pod stołem, żeby się na nim wyżyć. I nagle zaoferował mi układ. Powiedział mi, że dorósł i teraz chce wiedzieć więcej o dziewczynach. Jak się z nimi porozumieć, zaprzyjaźnić i tak dalej. <laughs> Uśmiałam się. Nie zauważyłam, żeby Billy miał jakichś przyjaciół. Myślę, że jego najcieplejsze uczucia wywołało zdjęcie Nikoli Tesli na Wikipedii. Był kompletnym przegrywem we wszystkim, co nie dotyczyło pierwszych miejsc na olimpiadach. Ale Billy nie żartował. Jego oferta była bardzo poważna. Mógłby mi pomóc w letniej pracy domowej, a ja nauczyłabym go, jak być popularnym i lubianym przez dziewczyny. Ależ to kuszące! Wtedy Billy nie zawracałby mi głowy, a moi rodzice przestaliby mnie pytać o szkołę. Więc zrzuciłam wszystko na Billy'ego. Pracę domową, moje zaległości z testami, mój esej po niemiecku. Nasze rodziny nie wiedziały o umowie i przez cały czas były tym poruszone. W końcu dzieciaki się dogadały. Może Steph nauczy się czegoś dobrego od Billy'ego. Byłam strasznie wkurzona tymi rozmowami. Ale tego nie pokazywałam, żeby powiódł się mój plan.
Tak naprawdę nie chciałam go niczego uczyć, nie chciałam się mieszać w życie tego palanta. Po prostu postanowiłam zmusić go do odrabiania mojej pracy domowej. Billy szybko skończył moje zadania, a ja dobrze się bawiłam, sabotując naszą umowę. Chcesz się zaprzyjaźnić? Zachowuj się bardziej bezczelnie. Im bardziej szukasz kłopotów, tym bardziej będziesz szanowany. Tak więc nasz grzeczny chłopak dostał gangsterskie rady. Potem zapytał, jak zadowolić dziewczynę. Powiedziałam, zacznij od obscenicznego żartu, to rozjaśni atmosferę. O, nie udało się. W porządku, uda się z następną. Podążając za moją radą, ubrał się niedbale, wypowiedział słowa, które wyszły z mody jeszcze zanim się urodziliśmy i wkrótce stał się najsłynniejszym klaunem w okolicy. Nie, moja rada mogła zadziałać na kogoś innego, ale nie na Billy'ego. Był złym przypadkiem, beznadziejnym. Świetnie się przy tym bawiłam. Zabawiałam się cały dzień, a potem wracałam do domu i Billy pokazywał mi skończoną pracę na ten dzień. Byłam zachwycona, jak dobrze odwróciłam to wszystko na swoją korzyść, a na kilka dni przed końcem wakacji nie wytrzymałam i powiedziałam Billy'emu, że jest totalnym frajerem i że go wkręciłam. Chciałam się nacieszyć jego reakcją, ale był niezwykle spokojny, nawet zadowolony. I to nie tylko zadowolony, on się złowieszczo cieszył. A potem zaczął. Okazało się, że domyślił się, że mu nie pomagam. Dlatego wszystkie moje zadania, powtórki, testy i inne rzeczy miały błędy. Można je było łatwo naprawić, ale on wiedział, że nigdy ich nie znajdę. A gdybym chciała zdać właściwie wypełnione papiery we wrześniu, to zrobię to, co on, Billy, powie. Ten zwrot zdarzeń był dla mnie szokujący. Nigdy się tego nie spodziewałam. Cholerny Billy był ode mnie mądrzejszy. Billy powiedział pa, a samochód z nim i jego rodziną odjechał na drugą stronę miasta, do jego domu. A ja zostałam sama z własną porażką. Resztę popołudnia spędziłam w domu, czekając na to, co najgorsze. Czego Billy zażąda w zamian? Mojego kieszonkowego? Ale plan Billy'ego był inny. Billy zadecydował, że jedyną rzeczą, która sprawia, że chłopak jest fajny, jest fajna dziewczyna. A ja mogłabym to zrekompensować, odwiedzając Billy'ego kilka razy w tygodniu. Gdybym oczywiście chciała otrzymać prawidłowe odpowiedzi na moje zadanie domowe. Byłam strasznie wściekła, ale chciałam wyjść z tej głupiej sytuacji zwycięsko. Po szkole ubrałam się trochę lepiej i poszłam odebrać Billy'ego po szkole.
Według jego historii byłam jego dziewczyną, którą poznał w ciągu lata. Czy kiedykolwiek byłaś w sytuacji, w której jasno zrozumiałaś, że jeśli zostanie złapana, to umrze ze wstydu? Ale nie było wyjścia. Aby jego koledzy z klasy mogli nas zobaczyć, odważnie poszłam z nim do najbliższego parku. Jedliśmy lody, a on opowiadał jakieś bzdury o olimpiadzie, co nie było takie złe, ale było takie nudne. Co jakiś czas mijali się jego przyjaciele, a ja starałam się udawać, że jestem namiętnie zakochana. Dziwnie na nas patrzyli. W zamian Billy poprawił kilka testów, które miałam zdać w piątek i uzgodniliśmy kolejne spotkanie. Trwało to całą jesień. Raz w tygodniu chodziłam do Billy'ego, żeby zagrać fajną, dojrzałą dziewczynę. Nie wiedziałam, jak wszyscy się na to nabrali, ale tak się stało. Nie podobało mi się w nim nic, od sposobu, w jaki mówił, po jego sposób ubierania. Któregoś dnia nie wytrzymałam i zabrałam go do sklepu, żeby przebrał się w normalne ubranie, które kupię mu za moje pieniądze, bo oglądanie go co tydzień było nie do zniesienia. Jego rodzice prawie się roztopili. Co za troskliwa kuzynka, jak nasz chłopiec ją zmienił. Uff. Żeby nie umrzeć z nudów, zmusiłam go do obejrzenia kilku moich ulubionych anime. Opowiadał o oglądaniu, jak na lekcji literatury, opisując podteksty i podwójne znaczenia punkt po punkcie. Nie wiedziałam, że to, jak rysowane roboty ratują galaktykę, może być takie głębokie. Wysyłałam mu w zamian memy, a potem tłumaczyłam, dlaczego są zabawne. Pewnego dnia Billy powiedział, że zmienia termin naszej randki, bo wychodzi z przyjaciółmi. Temu frajerowi udało się znaleźć przyjaciół. Tydzień później w panice napisał do mnie, że dziewczyna z klasy dała mu link do profilu swojej siostry i kazała napisać do niej. Co ma teraz zrobić? Powiedziałam mu, żeby najpierw zmienił swoje zdjęcie profilowe na mniej brzydkie. Musiałam iść i pomóc temu frajerowi zrobić sobie selfie. W międzyczasie przeczesałam jego włosy i pokazałam mu, jak używać żelu do włosów. Był koniec września, kiedy Billy zadzwonił do mnie, żeby powiedzieć mi coś ważnego. Byłam mocno spięta. Praca domowa była prawie skończona. Miał zamiar szantażować mnie czymś innym? Już i tak tańczyłam, jak mi zagrał. Ale Billy nagle dał mi resztę odpowiedzi. Powiedział, że jestem prawdziwą przyjaciółką i bardzo mu pomogłam. Nie rozumiałam, co oznaczają jego podziękowania. Ja tak jakby wykonywałam swoją część umowy. Zmieniłam tego frajera w człowieka? Szczerze mówiąc, dużo myślałam w drodze powrotnej do domu. Miałam gotową pracę domową, dogadałam się z Billym. Wszystko udało się przez szantaż. Ale to było złe.
Czy to się stało? Według wszystkich praw tego gatunku powinniśmy byli się dowiedzieć i wyciągnąć wnioski. Przez kolejny tydzień ignorowałam wszystkie wiadomości od Billy'ego i myślałam o życiu. Potem zaoferowałam mu nowe zadanie. Wstyd nawet o tym pomyśleć, ale poprosiłam go, żeby pomógł mi poprawić moje wyniki w nauce. Tylko w tajemnicy przed naszymi rodzicami, bo inaczej na pewno umarłabym, gdyby mówili: dobrze, w końcu się dogadujecie. Cóż, nie musimy się uczyć, prawda? Anime o robocie się skończyło. Pokażę temu nerdowi wspaniały świat gier komputerowych. Muszę się z nim jakoś zmierzyć. Wciąż się lepiej uczy. Daj lajka, napisz, jakie tematy Cię interesują, a my opowiemy Ci o nich więcej historii.
Cześć wszystkim! Mam na imię Barbara. Mam piętnaście lat. Czy kiedykolwiek czuliście, że wasza reputacja wisi na włosku i jeśli się potkniecie, to całe wasze życie się skończy? Obejrzyjcie ten film do końca, aby dowiedzieć się, jaki horror przeżyłam, pierdząc przed całą salą. Mieszkam w małym mieście na północy Stanów Zjednoczonych i chodzę do liceum. Mam wielu przyjaciół i wiem, jak ich wybierać. W każdej szkole reputacja jest ważna, prawda? Jeden błąd i jesteś martwy. Jeśli się potkniesz, zostaniesz napiętnowany na całe życie. Dlatego zawsze upewniałam się, że nie popełniam błędów. Bardzo ważne było dla mnie to, aby pozostać na liście fajnych ludzi w szkole. Bardziej niż czegokolwiek bałam się, że to stracę i zostanę pośmiewiskiem. To byłoby dla mnie po prostu okropne. Nie wiem, jak mogłabym to przeżyć. Tak łatwo popełnić błąd. Moja przyjaciółka Margaret zrujnowała swoją reputację, kiedy pudełko tamponów wyleciało z jej torby. Otwarte. Wypadły na pół sali na oczach wszystkich. Próbowałam jej pomóc, ale usłyszałam, że każdy się z niej śmiał. Naprawdę każdy. Najpopularniejsze dziewczyny śmiały się najgłośniej. To było jak koszmar. Jeszcze jeden krok i też by się ze mnie śmiali. Zatrzymałam się w czasie. To było jak koszmar. Chciałam wesprzeć Margaret, która przeżywała mój najgorszy koszmar, ale ponieważ wszyscy się śmiali, ja też musiałam się śmiać. Chociaż to było nieszczere. Jednocześnie czułam radość i poczucie winy. Radość dlatego, że nie byłam atakowana i poczucie winy, że nie wsparłam Margaret. Było mi tak wstyd, ale nie mogłam nic na to poradzić. To było jak ona albo ja. Ta sytuacja była po prostu straszna. Nie mogłam wesprzeć Margaret i dlatego w tym momencie było mi tak wstyd.
Czy byliście rozdarci między dwoma takimi uczuciami? Powiedzcie nam w komentarzach. Byłam tak zniesmaczona, że nie mogłam spojrzeć jej w oczy, więc uciekłam, mówiąc, że mam zawroty głowy. Potrzebowałam wymówki, bałam się, że wszyscy zauważą, że mój śmiech nie był szczery, a potem bym już nie żyła. Prawie uniknęłam śmierci, ponieważ gdyby to zauważyli, moja reputacja byłaby zrujnowana. Jaki głupiec współczułby ofierze losu. Byłam przerażona i nie mogłam pozbyć się głupiego poczucia winy. Mimo to miałam szczęście. Potem nasza paczka postanowiła zrobić sobie żart z Margaret. Chłopaki kupili ciasteczka i zamiast nadzienia wlali do środka pastę do zębów. Dali je Margaret na przeprosiny, prosząc ją, żeby się nie obrażała. Staliśmy tam i czekaliśmy na to, co się wydarzy. Wiedziałam o wszystkim i bałam się cokolwiek odezwać. W końcu przyjaźniłam się z tymi, którzy wymyślili ten dowcip i bałam się ich rozgniewać, psując zabawę. Wiedziałam, że robię źle. Naprawdę. Ale nie mogłam nic zrobić, żeby na tym nie ucierpieć. Czułam się tak źle, ale byłam bezsilna. Margaret wzięła ciastko, ugryzła, a po chwili popatrzyła na nie i zakryła usta dłonią. Prawie zwymiotowała. Wszyscy bardzo się z niej śmiali, a ona wybiegła z klasy jak błyskawica. Czułam się bardzo niekomfortowo w jej obecności. Mogłam stanąć w jej obronie, ale tego nie zrobiłam. Wcześniej czułam się winna, ale ten dowcip z ciastkami dodał oliwy do ognia. Powinnam była przeprosić, ale tak, aby nikt o tym nie wiedział. W przeciwnym razie moja reputacja byłaby zrujnowana. Pewnego dnia znalazłyśmy się same na pustym korytarzu obok szafek, kiedy wszyscy moi znajomi uciekli już do swoich klas. To była moja szansa. Chciałam do niej podejść, przeprosić i wszystko wytłumaczyć, chociaż nawet nie wiedziałam, co powiedzieć. Ale ona uciekła, kiedy tylko mnie zobaczyła. A byłyśmy kiedyś przyjaciółkami. Chciałam dołączyć do niej przy stole w szkolnej stołówce, ale Margaret wstała i szybko odeszła. Poczucie winy stawało się coraz silniejsze, ale wokoło było za dużo ludzi, a ja nie próbowałam jej gonić. Wieczorem próbowałam ją złapać w jej domu, ale ona spojrzała się na mnie, jakbym zwariowała i bardzo grzecznie powiedziała, żebym przestała ją śledzić. Zrozumiałam, dlaczego nie chciała mnie widzieć, a to sprawiło, że poczułam się jeszcze bardziej złą osobą. Czułam się bardzo winna z tego powodu, ale wkrótce przestało mi to przeszkadzać i uspokoiłam się. Miałam bardzo nagły problem z żołądkiem. Burczało mi w brzuchu, czułam bulgotanie i zaczęłam biegać do toalety co kilka godzin.
Byłam tam długo i starałam się to ukryć. Szanse na zawstydzenie siebie rosły z każdym dniem. Nie mogłam już stawić czoła problemom innych ludzi. W domu, uwięziona w toalecie, udawałam, że się kąpię. W szkole próbowałam jakoś to znosić. Było to takie krępujące. W ogóle bym nie wychodziła z domu, ale musiałam się uczyć. Nieważne jak bardzo błagałam, moi rodzice nie pozwolili mi na wagarowanie, a ja byłam zbyt nieśmiała, żeby im powiedzieć. Pewnego dnia poszłam na zajęcia, a mój żołądek jak zwykle zaczął bulgotać. Chciałam poprosić o wyjście, ale nie miałam na to czasu. Wezwano mnie do tablicy. Jeśli spytałabym o to teraz, nauczyciel by odmówił. Gdybym nalegała, wszyscy dowiedzieliby się o moim problemie. Mój żołądek już się skręcał, więc ledwo mogłam się wyprostować i musiałam odpowiadać. Starałam się jak mogłam, ale mój głos był zduszony. Każdy mógł zobaczyć, że coś jest ze mną nie tak. A to sprawiło, że jeszcze bardziej się zwijałam. I w tym momencie głośno pierdnęłam na całą klasę, zaraz przy tablicy. Oczywiście wszyscy wiedzieli, kto to był. Kompromitowałam się na oczach wszystkich. Wstydziłam się bardziej niż kiedykolwiek. Byłam gotowa zapaść się pod ziemię. Wstydziłam się bardziej niż kiedykolwiek. Czy zdarzyło wam się mieć w życiu taką epicką wpadkę? Czy kiedykolwiek przydarzyło wam się coś podobnego? Powiedzcie nam, nie wahajcie się. Wiedziałam, że moja reputacja została zrujnowana, a cała klasa śmiała się i wytykała mnie palcami. I podobnie jak w przypadku Margaret, elita śmiała się najgłośniej, te same dziewczyny, z którymi się przyjaźniłam. A teraz już nie mogłam się z nimi przyjaźnić. One by nawet na mnie nie spojrzały. Nikt nie przyjaźni się z ofiarami losu, a jakie przezwiska bym miała, to było tak, jakby całe życie przeleciało mi przed oczami, jak przed śmiercią. I to była śmierć. Moje szczęśliwe życie dobiegło końca w minutę. Stałam tam czerwona, trzęsąc się, a oni nadal się śmiali. Nie mogłam tego znieść i po prostu wybiegłam z klasy. Nauczyciel powiedział coś za mną, ale nie słuchałam. Byłam tak zawstydzona, że byłam gotowa zniknąć. Biegłam przez szkołę i zobaczyłam otwarte drzwi do składzika. Schowałam się w nim i siedziałam tam przez kilka godzin, płonąc ze wstydu. Miałam szczęście, że nikt mnie nie znalazł. Nie mogłam wrócić do klasy, po prostu nie mogłam. Wstydziłam się tak okropnie. Może powinnam była umrzeć na miejscu. Miałam całkiem niezły pomysł. Zostanę tu na zawsze i umrę. Pragnienia za trzy dni, a potem mnie znajdą i nikt nie będzie zawstydzony, ponieważ nie wstydzili się śmiać ze mnie i innych. Cóż, nawet śmierć niczego nie zmieni.
Jak mogłabym teraz spojrzeć moim przyjaciołom w oczy? Jak mogłabym kontynuować naukę i chodzić do szkoły? Po szkole otworzyły się drzwi do składziku i weszła Margaret. Szukała mnie. Moja pierwsza myśl była taka, przyszła mnie wykończyć. To był moment zemsty, jej szansa, żeby zająć moje miejsce wśród fajnych dziewczyn i przestać być pośmiewiskiem. Powiedziałam jej, żeby sobie poszła, a ja dosłownie przykucnęłam w najdalszym kącie i byłam gotowa do walki, jeśli podeszłaby bliżej. Ale ona tylko usiadła na podłodze naprzeciwko mnie, uśmiechnęła się i powiedziała, żebym się nie martwiła. W tamtym momencie zaczęłam płakać jeszcze bardziej. Byłam tak głupia, a Margaret mi wybaczyła. Poczułam ulgę. To było ważniejsze niż fakt, że inni się będą ze mnie śmiać. Nawet nie przyszli mnie wspierać. Margaret powiedziała, że nie obchodzi jej elita klasowa albo jej reputacja w szkole. Nie ma to znaczenia, jeśli ma się prawdziwych przyjaciół, a nie jakichś hipokrytów. To było takie proste, żeby to w końcu zrozumieć. Przestałam rozmawiać z elitą, zrezygnowałam ze wszystkiego i przyjaźniłam się tylko z Margaret. Zostałyśmy najlepszymi przyjaciółkami i byłyśmy terroryzowane przez innych uczniów, wspierając się nawzajem. A potem jeden chłopak z elity sam stał się obiektem drwin. Pewnego razu, podczas występu na feriach szkolnych, wpadł do pudełka ze śmieciami i każdy się z niego śmiał. Zwłaszcza elita, jego przyjaciele. Niech postawi się na naszym miejscu, może to go czegoś nauczy. O dziwo, wszyscy zapomnieli o moim pierdnięciu na lekcji. Wszystko wróciło do normy. Nie martwię się już o żołądek, mniej się stresuję i prawidłowo się odżywiam. Margaret i ja wciąż się przyjaźnimy. Więc wszystko w najlepszym porządku. Podobała Ci się moja historia? Zostaw lajka. Regularnie publikujemy nowe filmy. Zasubskrybuj i kliknij ikonę dzwoneczka, a na pewno ich nie przegapisz. Nie przejmuj się bzdurami.